Chcę Was zaprosić na podróż w świat nieruchomości, ale taką podróż w czasie i przestrzeni. To znaczy zastanowimy się, co było, ale i co będzie w 2024 na rynkach nieruchomości i nie tylko na rynku polskim, bo również na rynkach europejskich, a może i nawet na niektórych światowych. Dlaczego warto na to spojrzeć? Ano dlatego, że chociażby jeżeli spojrzymy się na ten wykres, to widzimy, że ktoś mocno idzie w górę i tym krajem wcale nie jest Polska. Do tego wykresu jeszcze wrócę. Jeżeli w ogóle interesuje Was rynek nieruchomości, to co tu się dzieje, zmiany w prawie, trendy i takie najważniejsze sprawy, jak inwestować, jak zarabiać, albo w ogóle czy kupić dla siebie mieszkanie, może sprzedać działkę. Subskrybujcie ten kanał, piszcie nam w komentarzach sugestie nowych tematów. Zapraszam również, link na dole do naszego klubu dyskusyjnego na Discordzie, tam się tworzy już takie ciekawe towarzystwo. No i teraz zacznijmy może od tych właśnie wykresów. Kto tak mocno poszedł w górę? Kto jest tym liderem? Otóż tym liderem jest Portugalia, ale z tą Portugalią też nie jest tak do końca dobrze, jak to się wydaje na tym wykresie. Chcę tylko zwrócić uwagę, ten wykres pokazuje dane o indeksie cen mieszkań, dane zredukowane o inflację. Dlatego też może Polska widniejąca na tym wykresie nie jest tutaj liderem przemian i nie ma wzrostu cen aż tak ogromnego, bo była jakaś inflacja. Dane są niestety do końca drugiego kwartału 2023, późniejszych danych Eurostat nie ma. Zwróćcie też uwagę na przykład na Irlandię. Tam to trzeba mieć mocne nerwy. Albo jesteśmy bardzo w górze, albo mocno spadamy, albo gwałtownie rośniemy. Troszeczkę Irlandię usiłuje naśladować Estonia. Do analizy rynku portugalskiego jeszcze wrócę. Spójrzmy się tylko jeszcze na te większe państwa, takie jak Niemcy, jak Francja. No też może niewielkie państwo, ale gospodarka potężna, Szwecja. O tych krajach też będę mówić. Widzimy jakieś wyraźne załamanie rynków. Było dobrze, jest gorzej, ale czy będzie nadal gorzej? No i tutaj od razu powiem, zdania są ekspertów mocno, mocno podzielone. Jeżeli chodzi o tą Portugalię, która tak poszła mocno w górę, to warto zauważyć, że na rynku portugalskim Rynek ten doświadczył spadku liczby sprzedaży o prawie 23% i to jest czwarty kwartał takiej tendencji spadkowej w Portugalii, a to oznacza, że już powinny się zapalić jakieś dzwoneczki, bo wy, jeżeli gracie na giełdzie, no to pewnie wiecie, że jeżeli ceny są wysokie, ale obrót na sztuki, transakcji, czy wolumen w ogóle obrotu, albo w ogóle sprzedaż tych akcji jest mała, dołuje, no to już zapowiada przemianę rynku z rosnącego na spadający. Oczywiście to mogą być krótsze lub dłuższe, mocniejsze lub słabsze spadki. Oczywiście też proszę Was, żebyście pamiętali, nie tylko w odniesieniu do Portugalii, ale do wszystkich innych krajów, o których mówię, że są pewne dane takie średnie, odniesione do poziomu kraju. I w każdym kraju mogą być miejscowości, które idą wbrew trendowi, to znaczy kraj idzie w górę, a ta miejscowość spada lub odwrotnie. To jest chyba oczywiste, no bo na przykład jeżeli byście chcieli, no weźmy na przykład Zakopane, chcieli kupować działki czy też jakieś domy z widokiem na Giewont, to ilość domów z widokiem dobrym na Giewont jest ograniczona i jest wiele podobnych domów położonych bardzo pięknie, tylko tego widoku nie mają, bo coś im ten widok zasłania, a ten widok może być cenny. W Portugalii przyczyną tego spadku obrotu jest oczywiście znaczący wzrost stóp procentowych. Portugalczycy uważają swój rynek za atrakcyjny, ale ja jednak bym uważał. Od razu, jak mamy tą Portugalię i takich atrakcyjnych rynków, no to przenieśmy się do Chin, bo pewnie słyszeliście, że w Chinach jest deweloper Evergrande, to jest drugi co do wielkości deweloper, który ma potężne kłopoty. Tak naprawdę potężne kłopoty dotknęły w Chinach kilkudziesięciu wielkich deweloperów. Dlaczego? Bo oni się po prostu przeinwestowali, brali pieniądze, pożyczki skąd się dało po to, żeby budować, budować, budować i zbudowali w końcu tyle nieruchomości, że zabrakło kupujących. To z inwestowaniem, jak się okazuje, też można przesadzić. Zresztą chińska gospodarka ma to do siebie, bo oni na przykład potrafili produkować rowery elektryczne tylko po to, żeby produkować rowery, dostawali na te granty, a potem te rowery trafiały na śmietnik. Skutery elektryczne to samo, samochody <laughs> elektryczne to samo. No tak po prostu działał ich rząd na przykład, który wspierał takie nowoczesne, nazwijmy to startupy i rozliczał je z ilości produkcji. Nikt nie patrzył się, ile tego zostało sprzedane i tutaj deweloperzy podobnie, oni teraz właśnie spodziewają się, że dostaną jednak ratunek od rządu, że rząd coś wymyśli i podejrzewają, że druga połowa 2024 będzie już lepsza w nieruchomościach na Chinach. Dlaczego to jest ważne dla Polski? Dlatego, że Chiny to jest potężny rynek i jeżeli oni na przykład budują lub nie budują, to korzystają z materiałów budowlanych, a niektóre materiały budowlane, na przykład stal zbrojeniowa, to jest rynek światowy. Nie tylko zresztą stal, bo takich materiałów jest wiele, czy też surowców, których ceny dyktuje świat i jeżeli w takiej gospodarce jak w Chinach coś siada albo coś się rusza, to ma również wpływ na inne rynki. O Szwecji mówiliśmy i Szwecja jest ciekawym krajem, bo ona w zasadzie chyba wpadła w pesymizm. Może dlatego, że mieszkają na północy w Skandynawii, zbliża się zima i wszystkie prognozy bankowe, które ja znam, przewidują w Szwecji dalszy zjazd cen mieszkań. Znowu winią za to wysokie stopy procentowe, które są tak naprawdę znacznie <laughs> niższe niż w Polsce, no ale oni nie mają programu Bezpieczny Kredyt 2%, a my mamy. No i u nich tak, jeden bank przewiduje spadek o 15%, drugi 15 do 25%. Nordea mówi, że ceny osiągną poziom niższy o 18% niż obecnie. Inni przewidują, że 20%, a ktoś inny z Riksbanku przewiduje, że spadek będzie, ale nie będzie aż tak duży, jak zapowiadają inni. Krótko mówiąc, wszyscy są zgodni co do spadku, tylko pytają, o ile to będzie spadać. No, ciekawe, czy te ponure prognozy się sprawdzą, bo może nastąpi w Unii Europejskiej, w strefie Unii Europejskiej ożywienie gospodarcze i w związku z tym ruszy gospodarka szwedzka i w związku z tym wszystko się będzie zmieniało na dobre. Zobaczymy. Niemcy. Niemcy to kraj też, który przewiduje spadek cen, z tym, że w Niemczech, trzeba powiedzieć, jest dziwny rynek, bo czy dziwny, no mamy tam różne miasta, mamy na przykład Berlin, który wcale nie jest bardzo, bardzo drogim miastem na tle Europy, natomiast Monachium jest ogromnie drogim rynkiem nieruchomości. Analitycy zakładają jednak, że będzie rynek szedł w kierunku spadku cen nieruchomości, ale z drugiej strony pokazują, że przecież deweloperzy niemieccy, zresztą podobnie jak szwedzcy, wstrzymali potężnie się z budowaniem nowych mieszkań, co może oznaczać, że okej, dzisiaj ceny spadną, w obydwu krajach zresztą, że dzisiaj one będą spadały, ale wkrótce, kiedy nagle obniżą się stopy procentowe, bo wreszcie gospodarka sobie zacznie lepiej radzić, a inflacja zacznie spadać, kiedy wtedy nastąpi ożywienie po stronie popytu, ludzie będą chętniej kupowali mieszkania, no to wtedy nagle będzie bardzo mało mieszkań i to może grozić tym rynkom eksplozja cenowa. Jak będzie, zobaczymy. Podobną sytuację przecież znamy z Polski, do której jeszcze wrócę. Austria. Austria to też dobry przykład. Tam zresztą doszło do spektakularnych plajd deweloperów, ale budujących nieruchomości komercyjne, do ich dużych trudności tych deweloperów. Natomiast oni mówią tak, ceny będą spadać. W 2023 roku spadną i w 2024 roku dalej spadną. Przewidują nawet, że te mieszkania mogą wrócić do poziomu cen, jakie miały przed COVID-em, czyli do poziomu cen nawet o 30% niższego niż ten poziom najwyższy cen, jaki osiągnęli. Czy taki spadek będzie? Nie wiem. Znowu również jest ta obawa, że nic się nie buduje, ale też w Austrii jest bardzo ważny element, czyli planowany górny limit czynszów. To może spowodować według analityków austriackich to, że wiele osób, które do tej pory wynajmowało komuś te mieszkania, bo tam wynajmowanie mieszkań było bardzo popularne, czy też jest bardzo popularne w Austrii, nagle stwierdzą, że to im się po prostu nie opłaca. Te ograniczenia powodują, że taka skórka za wyprawkę i w związku z tym, że mogą te osoby rzucić na rynek, co by spowodowało te mieszkania rzucić na rynek, co by spowodowało oczywiście obniżkę ich cen, bo byłaby większa podaż. No, czy tak będzie? Znowu zobaczymy. Przewidywanie jest trudne, a jak trudne, no to weźmy sobie rynek polski. Rynek polski który wystrzelił w 2023 roku mocno w górę, głównie z powodu programu Bezpieczny Kredyt 2%, czyli wylania dostępu do bardzo tanich pieniędzy, do znacznie tańszych niż te pożyczane na zasadach rynkowych, dużej grupie osób, bo to osób aż do 45 lat, które do tej pory nie miały mieszkania. I jak się, w uproszczeniu mówię, i jak to się okazało, oczywiście spotkało się to z dużym odzewem, bardzo duże zainteresowanie. Mogę powiedzieć, że chyba program to, jego realizacja w 2023 roku pięciokrotnie przekroczyła to, co założyli jego twórcy, jeżeli liczymy w samych sztukach kredytów, bo jeżeli chodzi o wartość tych kredytów, to przekroczyła jeszcze bardziej to, co było planowane na 2023 i to, co było planowane na 2024. W związku z tym powstały takie zdania, że ten program, po prostu pieniądze się w nim wyczerpią, chociaż wszyscy podejrzewają, że trzeba będzie coś zrobić, bo skoro banki udzieliły więcej kredytów, a chcą tych dopłat do tych kredytów, no to trzeba będzie trochę pieniędzy do tego programu dosypać. I większość analityków do tej pory uważała, że tak to się zakończy. Program w jakiś sposób naturalnie wygaśnie, ostygnie, wrócimy do normalnego handlu, co oznaczałoby, że ten popyt na mieszkania w 2024 roku nie będzie już tak gorączkowy, jak był ten popyt nakręcony tym tanim kredytem w 2023. Ale najnowszy minister nowego rządu zapowiedział, że ma zamiar kontynuować ten program, co jest o tyle dziwna jego zapowiedź, że jest to w ogóle wbrew temu, co zapisano w umowie koalicyjnej, bo owszem, partie miały w swoich programach, taka partia jak Platforma Obywatelska, czy jak PSL, program tego taniego kredytu, ale na przykład partia Hołowni nie miała tego programu, mówiła dość z rozdawnictwem, a Lewica stawia na budownictwo komunalne. I nowy minister odpowiedzialny za budownictwo, który, co ciekawe, jest z partii pana Hołowni, ale swoją długą przeszłość polityczną i w zasadzie zawsze przez lata swojej tej kariery polityka, nikogo innego, tylko polityka, bo to politolog w ogóle jest, wiązał z PSL-em, Dostał się do rządu i nagle stwierdził, że on nie ma zamiaru realizować programu partii Hołowni. On będzie jednak wspierał pomysł dalszego dawania pieniędzy w ramach programu bezpiecznego kredytu albo nawet jakiegoś innego bezpiecznego kredytu i on nawet nie wyklucza, że kredyt będzie jeszcze tańszy między 0 a 2%. Może ktoś ostudzi zapały tego ministra, ale nie wiemy. W każdym razie może ktoś go sprowadzi na <laughs> drogę właściwej przynależności partyjnej, bo na pewno nie był to program głoszony przez partię pana Hołowni. Był to program głoszony przez PSL, ale ten polityk już od pewnego czasu nie jest w PSL-u, tylko jest przecież w partii Hołowni. Co więcej, jak powiedziałem, jeszcze raz powtórzę, programu bezpieczny kredyt, kredyt 0% czy 1,5%, takiego rozdawnictwa w ogóle nie ma w umowie koalicyjnej. Ale widocznie coś się zmieniło. I teraz pozostaje dla nas pytanie, wielka zagadka przed rokiem 2024. Czy ten program będzie kontynuowany, czy też nie będzie kontynuowany? Jeżeli program wygaśnie w sposób, że tak powiem, naturalny, wpadnie w przerwę w 2024 roku, nic się nie zmieni z tą ustawą, bo w 2025 on może odżyć oczywiście, no to możemy się spodziewać znacznego zmniejszenia po stronie popytu, znacznego zmniejszenia parcia, a przypominam, że deweloperzy na wieść o tym bezpiecznym kredycie bardzo ostrożnie, proszę zwrócić uwagę, co ja mówię, bardzo ostrożnie ruszyli z nowymi budowami. To znaczy, że są dalecy od poziomów tych, które były kiedyś nowych budów, ale już też odbili się od tego swojego dna w rozpoczynaniu nowych budów mieszkań. I to oznacza, że jeżeli będzie narastała ta fala budów, no bo tych budowy jest trudno zatrzymać, a ubędzie popytu, możemy się liczyć z mniejszą ilością transakcji, a tym samym być może z jakimś ochłodzeniem po stronie cen. Nie wiem, czy ze spadkiem, no bo to też zależy od presji inflacyjnej, od różnych rzeczy. Ja mówię teraz o cenach nominalnych, a nie o tych, które Wam pokazywałem na wykresach, cenach, w których uwzględniono inflację, bo to, jak widzicie, zmienia się zupełnie inaczej. Ale jeżeli ten program kredytu 0%, 1,5%, jak zwał, tak zwał, pomysł nowego ministra ruszy i będziemy mieli dalej do czynienia z tym finansowaniem takim tanim, tańszym niż rynek mieszkań, to możemy się spodziewać, że nadal będą znajdowali się chętni na ten kredyt.
Pierwszy szturm mamy już za sobą w zasadzie, ale mogą nadal się znajdować ci chętni i licząc się na to, ojej, ta okazja nam kiedyś ucieknie, mogą znów szturmować deweloperów, którzy, jak powiedziałem, ruszyli z budowami, ale nie w bardzo dużym stopniu, co może znów być przyczyną nakręcenia kolejnej fali wzrostów cen. Przy czym też oczywiście można powiedzieć, minister powiedział bardzo niekonkretnie o tych swoich pomysłach. Powiedział, że ma zamiar rozszerzyć jego beneficjentów, ale czy naprawdę, czy jakieś limity wprowadzi? No nie wiemy. Polski rynek nieruchomości 2024. Zagadka, tak jak widzicie też na innych rynkach nieruchomości, chociaż na wielu tych rynkach panuje, no można powiedzieć, pesymizm co do najbliższych miesięcy, najbliższego czasu, a w Polsce panuje wielka niepewność. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, do sugerowania w komentarzach nowych audycji. Przypominam, że na stronie symen24.pl ta sama audycja, ale z wykresami w takiej bardziej statycznej formie niż to, co widzicie tutaj na ekranie, więc zapraszam również na stronę symen24.pl, gdzie możecie znaleźć również kursy o obrocie nieruchomościami. Zapraszam do klubu Discord. Cześć, trzymajcie się.